Małe, czyli wiejskie Dionizje, obchodzone z okazji otwierania naczyń z młodym winem, były połączone z zabawami ludowymi i występami trup aktorskich. Do zabaw należały tak zwane askolie, zawody polegające na sztuce utrzymania się na jednej nodze na namaszczonych oliwą bukłakach z winem. Lenaja były związane z okresem tłoczenia wina. W programie uroczystości były wesołe pochody przeciągające przez miasta, a z czasem także agony dramatyczne. Antesteria, święto kwiatów, było także świętem zmarłym. W dniu pierwszym, święto Pitoigia, dzień otwierania beczek z winem, świątynie były zamknięte dla uniknięcia zmazot dusz, które w swoje święto mogłyby trafić do świątyń. Bohaterką dnia była żona Archonta, króla, która wstępowała niejako w mistyczne śluby z Dionizosem. Następnego dnia, zwanego świętem dzbanów, Hoes, królowa wracała do domu odprowadzana przez wesołą paradę. Zawody w tym dniu miały szczególny charakter. Polegały na sprawnym wychylaniu pucharów z winem.
Żibera Estevera, Habababa, Iwona Pawlowicz, Hakuna Matata, Aleksandra Kołodziejska.
Po tych zawodach pochód zdążał do świątyni Dionizosa, gdzie składano wieńce biesiadne i wylewano w ofierze resztki wina. Dzień trzeci, Hytroi, święto garnków, był poświęcony całkowicie duszom zmarłych, które zapraszono do uczty przy stołach zastawionych potrawami w garnkach. Po zachodzie słońca wypraszano niewidocznych gości wołaniem: idźcie już dusze, idźcie po antysteriach.
Główne jednak święta Dionizosowe to Wielkie Dionizje, które wprowadził do urzędowego kalendarza Aten Pizystrat. Po Panatenajach było to największe święto Ateńczyków. W dniu pierwszym składano w ofierze Dionizosowi kozła, przy pieśniach śpiewanych ku czci Boga, tak zwanych dytyrambach. Obywatele uczestniczący w ofierze dla jednego z bogów niebiańskich wkładali odświętne szaty i wieńce na głowy. Zwierzę ofiarne jasnej maści przystrojano girlandami i wstążkami. Ofiarnik oczyszczał się przez umycie rąk, pokrapiał wszystkich uczestników obrzędu wodą poświęconą. Następnie posypywał ziarnami jęczmienia łeb bydlęcia, ucinał mu trochę włosów, które rzucał do ognia na cześć Boga, po czym pozbawiał zwierzę życia uderzeniem siekiery lub podcinał mu gardło specjalnym nożem ofiarniczym. Zebraną krwią skraplał ołtarz. Następnie zdejmowano ze zwierzęcia skórę, ćwiartowano je, oddzielając uda z częścią mięsa otoczonego tłuszczem od reszty i spalano w ofierze. Pozostałą, większą partię mięsa, upieczoną na rożnach, zjadali uczestnicy. Na tym kończyła się pierwsza część uczty, deipnon, po czym następowała druga, polegająca na piciu wina, poprzedzona wylaniem kilku kropel bogom w ofierze. Po złożeniu ofiary przenoszono w uroczystej procesji posąg Boga ze świątyni na stokach Akropolu do gaju Erosa Akademosa, gdzie znowu czczono Dionizos nabożeństwami i pieśniami choralnymi.
Po zachodzie słońca procesja odprowadzała posąg do Aten i ustawiała go na orchestrze teatru, dokąd przenosiły się uroczystości dni następnych. Program dalszych dni wypełniały agony chórów. Taniec starożytny, oparty na rytmie, miał być ilustracją uczuć i nastrojów. Często przedstawiał także pewne zdarzenia i wypadki, dlatego też rolę odgrywała tu gestykulacja, co prowadziło do doskonałej z czasem pantomimy. Ważną rolę odgrywał ten rodzaj sztuki w kulcie Dionizosa, co przejawiało się w tańcach wykonywanych przez chóry. Tańce związane z poszczególnymi rodzajami dramatu miały otrzymać nazwy od imion trzech satyrów z orszaku boga Dionizosa. Taniec tragedii to Emeleja. Komedii starej Kordaks, śmiały i niekiedy nieprzyzwoity w gestach. I taniec dramatu starożytnego Sikinis. W tańcu ceniono piękno rytmu i harmonię, dlatego wchodził on do programu wykształcenia młodego chłopca i dziewczyny.
Sego matasa, que pasa taka, que...
Cyberpunkers accept no responsibility for this record.
Ej, Gusto, możesz lać wszystkim tak samo, a nie kurczę, to jest połowa szklanki, a tu jest tyle.
Sprzątamy stół.
Ha, dobra.
Zobaczycie na filmie, że to ja wygrałam.
Bonjour, Estere. Bonjour, Estere.
Przestań z tym bonjourem.
Ribera Estevera. Ribera Estevera. Haba Baba. Iwona Pawlowicz. Hakuna Matata. Aleksandra Kołodziejska.
Wiecie. Jeszcze raz, bo Kusto się śmieje, no.
Ej, no ja się tylko trzęsę. Śmierć babci. Ribera Estevera. Haba Baba. Iwona Pawlowicz. Hakuna Matata. Iwona Pawlowicz. Hakuna Matata.
Ej, próbuj się nie śmiać.
Ribera Estevera. Haba Baba. Iwona Pawlowicz. Hakuna Matata. Aleksandra Kołodziejska.
I co? I przy moim imieniu i nazwisku zepsuł.
Brawo.
Sobie twarz.
Przestań z tym talerzem!
Ale to jest talerz ze Skalbmierza, miejsca, gdzie urodziła się moja babcia.
Ribera Estevera. Haba Baba.
Co to miało być?
Ribera Estevera. Habababa. <laughs> Zapomniałem.